Witajcie wszyscy poszukiwacze super wakacyjnych promocji i ofert last minute. Dzisiaj przychodzę do Was ze szczególną ofertą. dwadzieścia stopni Celsjusza więcej niż u nas w Polsce jest w tej chwili w Turcji. Zapraszam Cię do jednego z najpopularniejszych w tym sezonie z hoteli w Turcji, do obiektu EFTALIANOCEAN. EFTALIANOCEAN to pięciogwiazdkowy hotel usytuowany nieopodal parku wodnego Eftalia Island. Amatorzy wodnych szaleństw mogą tu do woli korzystać z hotelowych zjeżdżalni, zwolennicy relaksu z zabiegów spa, podczas gdy dzieci będą kreatywnie spędzały czas w miniklubie. Ten obiekt to raj dla miłośników wodnych atrakcji. siedem nocy, osiem dni pobytu w tym hotelu z wyżywieniem ultra all inclusive i z wylotem samolotem dwudziestego dziewiątego listopada to koszt tysiąc pięćset piętnaście złotych od osoby. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, koniecznie skontaktuj się z jednym z naszych oddziałów w Rybniku, Żorach oraz Jastrzębiu-Zdroju.